A na liniach dzisiaj popracują razem z nimi Michał Gerne i Mateusz Bucki. No i właśnie czeski zawodnik przy krążku. Wrzutka, Bicub, gol! Jest bramka! Jest pierwsza bramka dla drużyny Comarch Cracovii. Martin Dudasz. Nie ma gola, nie ma gola. No coś niesamowitego, jaka decyzja. Więc tutaj protesty Neupauera okazały się słuszne. No zobaczmy na powtórce. Uderzenie Jeszka i chyba tam był trącony krążek wysokim kijem, tak mi się wydaje. Wyłuskał krążek. Nagranie do Czamangi. Czamango zablokowany. Jeszcze nie koniec. Stefan Czamango, gdzie jest krążek, ale tam było znowu blisko. Uderzenie, słupek, Wielkiewicz. Gula do Szaura. Strzał Brynkusa broni, odbija do boku dobrze. Spójrzmy, Wielkiewicz sam na sam, Wielkiewicz, nie ma gola, gdzie jest krążek, nie ma go w bramce, ależ sytuacja Wielkiewicza, sytuacja sam na sam, która nie przyniosła gola numer 1. No i właśnie do fińskiego obrońcy to nie koniec, strzał, gol! Teraz już nie ma najmniejszej wątpliwości. Jewgenij Bodrow wpisuje się na listę strzelców, wykorzystana gra w przewadze przez Cracovię i na 16 minut i 13 sekund przed zakończeniem drugiej odsłony w Nowym Targu Pasy prowadzą 1-0. Założyć hokejowy zamek. Chyba teraz uda się uspokoić. Wymiana krążka, gol! Szański odkupił swoje winy po jego karze. Cracovia wyszła na prowadzenie, no a teraz strzałem pokonuje Denisa Pierewozczykowa, a więc no tak jak powiedziałem, chyba tutaj w najlepszy tylko jaki mógł sposób oddał to, odgryzł się wykorzystaniem bandy. Przed bramką krążek, ależ teraz okazja, wsuł, to nie koniec, ponad bramką. No. Krążek do Ismagiłowa, ten oddaje znowu na niebieską, do Guli. Strzał, gol! Jest bramka wykorzystana, gra w przewadze, a więc kolejny gol dla Cracovii w przewadze. No, dzisiaj te wszystkie trafienia, których byliśmy świadkiem właśnie w przewadze, wydaje mi się, że Erik Nemec, tym, który skierował krążek do bramki, wykorzystać tego sprzyjającego faktu. No i wynik na tablicy świetlnej. W ostatniej fazie wzięty mu ten krążek. No i popatrzmy, Shirley, strzał, gol! Shirley wycofał krążek. No i tutaj Miszczenko, jeżeli dobrze dostrzegłem, po tym dłuższym słupku, aż zadźwięczała ta konstrukcja wewnętrznej bramki. No i Pasy prowadzą już 3-1.
No i właśnie mogliście Państwo zaobserwować tą zdobywcą tej trzeciej bramki, ale myślę, że tutaj, ale o tym może za chwilę spójrzmy. Odpowiedź, gol! Natychmiastowa odpowiedź Bartłomiej Neupauer pokonuje Denisa Pierewozczykowa. No i to, o czym mówiłem, że tutaj wiele się jeszcze może zadziać, wiele się może stać, no jest w tej chwili faktem. Szarotki łapią kontakt bramkowy, na więcej z kary Mrugały. No i pasy i teraz błąd, pośliznął się zawodnik, broni, uderzenie Siutego, jeszcze nie koniec, jest krążek nakryty przez Denisa Pierewozczykowa. Opowiadać to nazwisko. Bochnak, gol! Jest wyrównanie, a tutaj na nic takiego się nie zapowiadało, ale myśl, nie masz co zrobić z krążkiem, uderzaj na bramkę. Tak też zrobił Bochnak, no i sprawił, że tutaj eksplodowała nowotarska publiczność, no ale nie ma się co dziwić. Tym bardziej, że Cracovia dzisiaj ani w głowie. Uwaga, gol! To, co mówiłem, teraz staje się faktem, a więc na 56 sekund Nowotarżanie tracą gola. No i znowu Nemec zawodnikiem, który lokuje krążek w bramce Bizuba. No i ja już chciałem tutaj roztaczać wizję dogrywki. Rzutów Bulik wygrany przez Podhale, wrzucenie krążka, zablokowany Wierszański, gol! I to się nazywa walczyć do samego końca. 12 sekund, a więc teraz to już jestem na 100% pewny, że będzie dogrywka. Co tu się dzieje? Jaka radość kibiców. No nieomalże taka, jakby Podhale teraz sięgnęło po mistrzowską koronę. No wściekły tutaj trener Rohaczek, a trener Gusowskoli pokiwał w geście tak to robi. Guma rzucona i już Nowotarżanie, siuty. No i Power. No i Power na drugą stronę broni Pierewozczykow, nie udaje. Tomasik. Bochnak, poruszona bramka. Szaur zablokowany, oddaje krążek na drugą stronę, wrzutka pod bramkę, Bizub przemieszczał się, ale guma. Teraz Jakub Szaur. Szaur zabrał krążek, zobaczymy, jak on rozwiąże ten rzut karny. Szaur, gol! Jest dosyć pewnie wykonany rzut karny przez Jakuba Szaura, no i rzut karny, który gwarantuje tutaj 2 punkty Pasom. Cieszą się Zawodnicy Cracovii, bo wiedzą, że oni dzisiaj pod Wawel zawiozą 2 punkty w ligowej tabeli. Po dobrej, ambitnej walce punkt mogą sobie zapisać Szarotki. My będziemy powoli żegnać się z Państwem po meczu, który przyniósł sporo emocji. Dogrywkę, rzuty karne. Zapraszam na kolejne transmisje z Nowego Targu. Zapraszam do odwiedzania platformy Polski Hokej TV. Jonasz Burak, dziękuję Państwu za uwagę i pozdrawiam.